Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Ostatnio robiłam tęczę z ciastoliny i zostały mi resztki i postanowiłam z tych resztek zrobić kolorowego kwiatka. I teraz łączę wszystkie kolory, zagniatam razem i lepię kulkę. Tutaj zagięcie nie wyszło idealnie. Jeszcze raz. Kulkę, a potem z kulki robię wałek. I teraz wałek tnę na plasterki. Plasterki powinny być mniej więcej grubości jednego centymetra. Oczywiście dobrze by było, gdyby dzieci nie posługiwały się nożem. Jeżeli to będą robić same dzieci, to mogą użyć na przykład wykałaczkę albo drewnianego patyczka do pokrojenia wałka na plasterki. To będą płatki kwiatka, jeszcze bardziej je spłaszczam i formuję, żeby były bardziej okrągłe. A to są dwie końcówki, które chwilowo odkładam na bok. Końcówki zagniatam i toczę z nich kuleczkę. Ta kuleczka to będzie środek kwiatka.
I tak wygląda złożony kwiatek, ale nie trzyma się najlepiej. Te płatki łatwo wypadają i żeby był bardziej stabilny, tutaj mam wykałaczki, które łamię na pół i nabijam, nabijam płatki na wykałaczki i wtykam w środek. I mój kwiatek jest dużo stabilniejszy, dużo bardziej sztywny. Możemy odłożyć ciastolinę na chwilę, żeby wyschła, wtedy będzie jeszcze bardziej twarda. Ale też możemy troszeczkę zmienić wygląd płatków, uformować je na przykład, żeby były bardziej szpiczaste. I tak wygląda efekt końcowy. To jest mój kwiatek, jestem z niego naprawdę zadowolona. Wygląda bardzo ładnie, a przy okazji widzieliście, że jest bardzo prosty do zrobienia. Mam nadzieję, że ten pomysł się Wam podobał. Będę się bardzo cieszyć z lajków. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!